Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na naszym materiale. Z racji tego, że jesień już jest pełną parą, zbliża się takie święto amerykańskie, jakim jest Halloween. Wiem, wiem, my w Polsce tego nie obchodzimy, ale z racji tego, że coś do nas przyjechało na palecie, zresztą zaraz sami to zobaczycie, no to chcemy wam pokazać jako my, motomaniacy, to co jest straszne, zwłaszcza teraz w motoryzacji. Przyjechała do nas taka paleta, to co jest na tej palecie już zaraz wam odkrywam, ale na początek proszę cię, zostaw łapeczkę w górę, jeżeli chcesz zobaczyć dalej, co to jest i chcesz, żeby ten kanał się rozwijał. No i przedstawiam wam to, co jest najstraszniejsze w dzisiejszej motoryzacji. No i tak, drogi widzu, niestety to jest straszne. Motoryzacja się zmienia, niestety silniki spalinowe odchodzą do tak zwanego lamusa, no i wchodzi wszem i obec elektronika, elektryka i motocykle elektryczne. Jak możecie zauważyć, motocykl elektryczny, no powiem szczerze, mnie to przeraża. Ja zawsze lubię słuchać dźwięku silnika, <laughs> nawet w przypadku 50. No dobra, taka chwilowa przebitka, a teraz możecie zobaczyć to, co szykujemy dla was za tydzień. Zobaczcie sami, jak to wygląda, kawał motocykla. No dobra, jak widzicie, <laughs> motocykl bardzo ładnie zapakowany, <laughs> ale muszę wam coś pokazać. Tam czeka dwóch gości, jeden z maczetą, drugi z sikierą. No i koniecznie muszą go otworzyć, więc dajmy im chwilę i chłopy do roboty.
No ja walę pierwszy.
<laughs>
Dobra, trzeba to rozczekać.
Ten oraj.
No.
Dobra, dawaj, nagrywaj. To się nagrywa. No, najgorsze to, co jest w elektrykach, no to na pewno ten brak dźwięku. Boże, jak można tym jeździć? No i jedyny dźwięk, jaki wydaje nasz SUPERSOCO, no to jak sobie wciśniemy kółdeczkę, to dosłownie system Windows, baza <laughs> została zaktualizowana. No i jeszcze jak wciśniemy mu przycisk start, to zapala się światełko i mamy taką muzyczkę przywitalną jak w starej Nokii, gdy ją odpalamy. Jeszcze ma alarm. I to końcowe pianino. Posłuchajcie teraz. No i koniec zabawy.
Weź panie, ruszaj.
Jak to nóżek chyba.
O, pali kapelusza! No i dobra, to już wiem, co będziemy dzisiaj robić.
No, tylko
Dobra, kameraman, teraz ty musisz się przejechać, więc koniecznie zobaczcie, jak sobie radzi początkujący rider.
tego szefowi nie pokazujcie. Tylko polega.
Pierwszy raz, nie? I co, już odpalony?
No, tylko gaz daje.
Uważaj, bo ślisko.
Mam nagrane wszystko. Bok też jest nagrany.
Ty nie pokazuj Rafałowi.
<laughs> Bo ślisko jest właśnie.
Dobra, teraz tak. A to jest trójeczka?
Tak, mam zdjęcie.
I tak się nim powinno jeździć, tak?
Nie przeraża cię ten brak dźwięku silnika?
Ja nie wiem, czy w ogóle nagrywanie, bo się mnie nie nagrywa, a do mnie takiego tak.
Tak dziwnie jest. Tak jak na rowerze, co nie?
Sprawdzimy go z prawdziwą maszyną? 50? Zobaczymy.
Dobra, mamy tutaj Aprilia Sx 50, to jest 2020 rok, więc no ma spore szanse nasz elektryk. No ale zobaczymy, jaka będzie różnica, tak? W przyspieszeniu dwusuw wiadomo, wysokoobrotowy, czyli trzeba kręcić, a tutaj robi niut, tak? Więc to ciekawie będzie.
Palaj tą piłę spalinową.
Odpali?
Pytanie, nie no, odpali. Olej do mieszanki chyba truskawkowy. Wracamy na drogę i sprawdzamy, jak sobie poradzi z 50. Specjalnie nie zakładaliśmy błotnika i specjalnie nie zakładaliśmy nóżek, żeby była jeszcze dodatkowa redukcja masy. <laughs> Dobra, skakuj.
Jak równo. <laughs> No tego się nie spodziewałem.
Wygrałem!
No dobra, jak widzicie wyścig niestety, ale elektryk przegrał, więc nadal 50 <laughs> jest w formie. No ale tak, nie powinniśmy palić kapcia tym motorem, ale jeżeli pod tym filmikiem będzie 1000 łapek, to następny film zaczynamy od tego, że spalamy opony do zera w tym motocyklu. No i widzimy się za tydzień, nara.